Siemaneczko, z tej strony Miki. Dzisiaj ze mną grają Mrs. Adamo 15
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
oraz Brączek.
Ja także witam wszystkich bardzo serdecznie.
I jest to kolejny odcinek serii Zawód Drwal. I dzisiaj będziemy się bawić taką oto maszyną do wiór. Tak, tym się wióry robi. O, zobaczymy zaraz.
Fajna.
I na początku plan jest taki, że ścinamy kilka drzewek.
Ale czekaj, poczekaj. Może najpierw to obmyślmy. Jak zetniemy to pierdolnie na dół i się stoczy na dół.
No.
Także nie.
Nie no co ty, będzie dobrze.
Jak jebnie nam na ciągniki, to będzie twoja wina.
Dobra.
I co tu jest?
Kurwa. <laughs>
Okej.
Co ładnie spadło.
Zajebiście. Jest Adamo?
Adam, jesteś?
No ja pewnie, już się tu bawię.
No to teraz weź się potnijcie je na kawałki, ale weź tak tnij, żeby one nie spadały, nie?
Mógłby ktoś popchnąć?
Poczekaj.
Ciężko uciąć.
Ja je położę.
O, jest, coś spada.
Tylko tak, żeby nie na ten, nie stuglało się.
O, żeś pin, dobre, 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 dobre.
Bo tutaj ogólnie są Alpy i to jest takie warunki dosyć...
Bardzo ładnie. O, no my to z Brączkiem ktoś piźniemy.
Widzisz, profesjonalni, kurde, drwale położyli to drzewo tutaj.
No, to weźcie mi podwoźcie drzewo pod tą maszynę już, nie? Jak coś.
Ej, Brączek, że tak się ciebie zapytam, możesz się ruszać, jak masz piłę?
Weź potnij to na kawałki tylko. No.
Możesz obracać kamerą?
No.
Kurde, ja mam podłączoną kierownicę i nie mogę.
Odłóż.
No, się nie dziwię.
Ale ja, dobra, to nie za ciekawie. Dobra, ja będę próbował tylko ucinać coś. Takie kawałki
No ale ty będziesz musiał tam ciąć wszystkie drzewa.
mogą być takie kawałki?
No to są z Brączkiem ustalaj.
Czekaj.
Bo mi tam bez różnicy.
Ten już upitolił. Dobra, ja już tu będę.
Zobacz.
Ja tu upitolę.
Idzie kolejny.
Ten mi uciekł.
Pociąłeś już to, Miki?
Zabieraj.
Dobra.
Jo, możesz wziąć już. No, a ja zobaczymy, zacznę się bawić tą maszyną. U, działa. Nawet działa.
A czemu miał nie działać?
No nie wiem, bo może za słaby ciągnik. Zobaczymy, czy się nie będzie zapychać w ogóle, nie? W ogóle jeszcze nie nagrałem na nie wcześniej, także...
Czekaj, muszę sobie przypomnieć, Miki, jak to się robiło.
Nie, o, spokojnie.
<laughs>
Adam tam tni, Adam tam rżnie.
Już nie aż miło.
Bardzo ładnie.
O tak, dobra.
Bo ty nie dosięgniesz turem. A dobra, nie, kłaść tu z boku, będzie szybciej. Może.
Czekaj, tak za daleko.
Tu macie takie też. Dobra, na razie może tak.
No, tak troszeczkę, wiesz co, bardziej tutaj jakbyś mógł, o.
Upieprzyłem to drzewo i tyle.
A dasz radę to sięgnąć, czy nie?
Tak, tylko tak, wiesz, potem jak coś.
Dobra, te kawałki na razie zostawimy i tyle, tak? To może jeszcze upieprzymy to drzewo.
A nie, bo ja mogę tym ramieniem trochę. Wkładam tak, żeby się... Ja pierdzielę.
Co? Co?
Nie dosięgnę tego.
Nie, to czekaj.
Czekaj.
Naprawimy. Wujek Brączek zaraz nam wszystko poradzi. Dobra, zostaw.
Ale ja i tak tego nie dosięgnę.
Czego?
Tego. A nie, dobra, sorry, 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 sorry. Dobra, znaczy będzie dobrze, będzie dobrze.
Uwaga, drzewo leci. Brączek, uciekaj.
Kurw.
Ale było blisko.
Sięgniesz czy nie?
Sięgnę.
Brączek, opitol mi tylko z gałęzi, jakbyś mógł.
Tam co pitol, ja tu wożę.
<laughs> Ja nie mogę, bo mówię ci, że mi się nie rusza kamera.
Nie polecam ogólnie tak drzewem manewrować. To się może źle skończyć dla kogoś.
Ja też nie. W realu oczywiście.
No oczywiście w realu.
Dobra.
Nie, ja tam pierdzielicie, ja tam manewruję wszystkim, czym się da.
Kurwa.
Urwało się, ty. Wlozłem na przyczepę i się urwało.
No bo żeś w las.
<laughs>
Weź Adam zejdź.
Ja nie na tej przyczepie, ja chcę zobaczyć, jak to wióry będą mieć.
Co ty, Miki, ćwiczysz tam?
Ja właśnie nie wiem, co on wyprawia. A może jakbyś ty Brączek
No.
No Miki, co ty kurwa robisz?
wrzucał?
No też nie chcę za ten.
Ja, z przyczepę, kurwa.
Może ja wrzucę, czy nie?
Poczekaj, jedno wrzucę.
Ty, a wrzuć tutaj do środka, może Brączek będzie mógł do środka wrzucać.
A sięgnie?
No.
No zobacz.
Brączek sięgnie chyba.
No to dawaj.
Zobacz, zobacz, zobacz. <laughs> Co robi? No wrzucaj, bo ci spadnie zaraz.
Urwie zaraz kabel, ty.
Ja pierdolę.
Puść to już. Jak jest nad przyczepą, to puść to i nie patrz.
<laughs> Nie patrz. O.
O kurde!
Jest. Ale sypło.
<laughs> Ale wciągło to.
Ale sypło. Ten agrosypnik.
<laughs> To Brączek będzie wrzucał może, co?
<laughs> O. Ty, fajniejsze to jest. Zobacz, jak to szybko sypie.
Jo, Brączek będzie wrzucał.
Ty, zobaczę, ile w ogóle jest ton już. Prawie 4 tony z dwóch klocków, ty.
Czekaj. To Miki, weź wysiąść, może tnij następne drzewa, to będę wrzucał.
Dobra, bro. No właśnie, ty nie.
Wiem, tylko ja to jakoś...
Ty mi opitalaj ten.
Ale ja i tak muszę być w ciągniku. Bo przecież będzie tak to wałek nie będzie chodził. Czy chodzi?
Nie, nie chodzi.
Nie, chyba nie. No to nie wrzuci.
To ja się muszę patrzeć.
No to zajebiście. To może lepiej ty poładujesz, ja się popatrzę.
To weź powrzucaj. Ty. <laughs> Nie zadziałało.
Co? Czemu? Popsuło się.
No nie sypło mi tu. Nie było do agrosypnie.
Dobra. To może Brączek ja poładuję, co? Jakbyś się nie obraził?
Tak, rojebnie.
<laughs> Tak.
Adam tam troszeczkę drzewy mógł jeszcze pościnać.
To może ja przyjadę z następną przyczepą.
A jo, bo tam jeszcze jest. No to może... Ale kto będzie w ciągniku?
No Adam, siedź kurwa, nie pierdol to.
Ja będę. Ja będę siedział, ja będę siedział, ja będę, ja będę, ja.
Mrs. Adamo.
<laughs> Dla tych, co znają angielski.
Mrs., Mrs., to jest Mrs. O, włącz barkę drzewa.
A dla tych, co nie znają, to Adam Magnum.
Otóż to.
Czemu ma?
Schowaj rurę, złóż podpory.
B tylko kliknij.
Kurwa.
Wiem, wiem. Szukum.
Szukam.
U mnie fajna ta maszyna. Znaczy nie zapycha się przynajmniej.
No, mi się też właśnie spodobało. Znowu będę miał w chuj oglądalności, a ja będę miał tylko 50 łapek.
50 groszy.
Pisio.
Miki to ma zawsze takie pomysły, że wszyscy to oglądają.
Ty, czemu?
No bo to 50 groszy i dlatego.
Trzeba się jakoś wybić, nie?
Bo jego to ten, Bolek promuje i dlatego.
Bolek nie promuje?
On kupuje suby na Allegro.
<laughs> A nie, Bolek powiedział, że to właśnie ty.
A to Bolek, nie ja. Tak? A to Menda, nie?
<laughs> Jaki to jest hamsel.
Kurde, zbanuję go. A Brączek ma bony jeszcze na 5000, jakby ktoś chciał.
Ja...
Na 5000 subów, no. Do wygrania w moim konkursie.
No właśnie.
Zapraszam na Brączek Gaming.
No, na kanale więcej informacji.
Błony na 5000.
Bo na 5000 subów.
<laughs> Nie. Ty jak fajnie ten rozrywa.
Ty, ja nie wiem, czy to się zmieści. Czekaj.
Dawaj, puszczaj.
Jak wy to tniecie na 4-metrowe kloce. Nie no, 4-metrowe to akurat
Puść, to może się sturlo. Puść, puść, puść.
No Adam, najwyżej złapiesz to jakoś, co?
Nie no, puść, to się sturlo. W tym momencie, no zobacz, może ci się uda.
Na pewno?
Jak nie, to nie, o Jezus. I puszczaj. Mówiłem, słuchaj się, Mrs. Adamo.
<laughs> Mysys. Ale wiesz, że mysys to jest do kobiet?
<laughs> Nie, ale tak zawsze mówisz na mnie, Mrs.
No. <laughs>
Więc wiem, no ale no niestety, no.
Mister to... Nie, czekaj.
Mister to jest do chłopów, a mysys to jest do dziewuch.
Mister to mężczyzna.
Jo?
No i dlatego zawsze Miki dla mnie mówi Mrs., bo lubi mnie przedrzeźniać.
No. Bo tak mu się kojarzysz.
Ty to jesteś chętna na tam, na FB jesteś.
A, ogólnie cieszę się jeszcze raz, to pewnie powtórzę, że jest taka oglądalność na serii Powrót do przeszłości.
Sprawdzony towar. Sprawdzony.
Ludzie się pytali, czy będę nagrywał Sim Tractora. Otóż moja odpowiedź, jeżeli skończę tę serię z LS-em, tak na pewno nagram Sim Tractora.
O Jezus, naprawdę były takie komentarze?
No. Na pewno nagram tą grę.
Daj, że nie czytam.
<laughs> Bo wróciłbym jeszcze też do czasów dzieciństwa, bo też dużo w nią grałem, jak byłem małym źrebakiem.
<laughs>
<laughs>
Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był?
Nie no, aż tak to nie byłem.
<laughs> Miki jeszcze czuje smak 80. lat.
Nie no, co ty, bez przesady.
<laughs>
Twoja babka by mogła na ten temat powiedzieć. Te lata młodości.
No. Dobra, Miki, to ostatnia ta i opitol mi te gałęzie.
Ale poczekaj, bo jeszcze tam trochę drzew mam.
Gdzie ty tam drzewo widzisz?
Jeszcze tam siedź w tym ciągniku, nie pierdź. Najlepsza fucha ci się trafiła.
Jo.
A, no tak, jeszcze tam coś jest.
Tu by trzeba było taki ten.
Mi tam się pasuje, tak jest.
Tak dużo naraz tego włożyć, nie? To by było spoko, ale no.
Ja, coś się zawiesiło gówno w środku i nie chce się przeciąć.
Mogłeś kupić tą fadromę dużą i ten duży chwytak taki.
Wiesz co, tylko to tam, to byś musiał skupy brać znowu tamtym, nie?
<laughs> I to by 3 godziny jechał tutaj.
Kurwa. O, widzicie, jak się kurde zrobiło profesjonalnie? Tylko teraz, żeby to nie wypadło.
Dobrze jest.
Czy pamiętasz styl? Ale Mikiego lagło dziś.
Które światło?
Nie kracz. Kurwa, wyjebałem.
A, zakutał mi.
Sorry ty.
Znowu.
Ale mi drzewo chciało spaść.
Dobra. Ja idę zobaczyć. Tu już prawie 12 ton jest.
Jo?
Ktoś trąbi. Bronek. Bronek do...
Ty, czemu to drzewo jest w powietrzu? Lol.
No właśnie się zastanawiam. Czekaj, ja upierdolę.
Ej, weź. Ale nie było go wcześniej.
Było. Nie mogę go...
Ale tak było?
Weź ją. O Boż.
Upitolił. Ja go upitolił, ty, zobacz, gdzie go upitolił.
O Boż.
Pinek w powietrzu został. <laughs> Boże.
Takie bugi także tego.
Lagi and bugi.
Czyli poczekaj, wezmę takie całe może. Ono zmieści się?
Tak. Ej, jak mówię, jak dobrze, dobrze włożysz, to na pewno.
Z gałęziami.
Ty właśnie, jestem ciekawy, czy gałęzie też.
No raczej. Trochę.
Jak to się to nie wejdzie.
Co nie wejdzie?
Jak nie, jak się popieści, to zmieści.
No nie chuja.
Dobra, opuszczaj w dół, opuszczaj w dół.
Zobacz, się pierdolę. Pierdolę.
Oby tylko weszło.
Kurwa.
No kurde, widziałeś?
Wlazło, ty.
I to może całe...
Jak wlazło?
Czekaj, teraz całe drzewo jebniem.
No poczekaj, tu jest.
Nie no, przedni na pół tylko.
<laughs> Nie no, poczekaj, spróbujemy całe.
Ty jak opitala gałęzie ładnie.
Abym miał bekę, jakby się da. A tylko wątpię, że on to podniósł.
Ej, a ten aktualizacja poprawiła to, że widać, że gałęzie są opitolone?
No.
No.
To czekaj, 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 czekaj!
Ja widzę. Utnij na pół, bo nie podniesiesz całego dryblasa. Co? Jak go jebło do przodu, zobacz tam.
<laughs> Tak go jebło.
Wiesz.
Ty, nadal nie ma siły.
Dobra, spoko.
Cygnij to do góry. O.
Udało mu się. Boże, jak ty to zmieścisz, to ja nie... Uważaj, bo rozkosisz to zaraz. Ale jebnie, ty, ale pa, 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 jebnie. Jak go bujło.
Jak tam to włożysz?
Ej, to nie wejdź. To nie.
Ej, weź no tam Brączek z piłą skocz.
Nie wskoczy, musiał tu tędy, przed...
Poczekaj, tylko się dobrze ustawię.
O, ładnie teraz żeś wcisnął.
Czekaj, czekaj. Weź to podjedź tak, żeby centralnie na przodzie było tak. O, o.
Wiem, tylko muszę...
Poczekaj.
Jeszcze źle.
Tak, żebyś ty...
Tak, żeby weszło jak utnę.
No, wiem, tylko muszę się właśnie tak ustawić.
Kurwa, czekaj, bo urwiesz.
Nie umiem.
<laughs> Urwiesz tura.
Ja pierdolę. O, o, czekaj. Czekaj. Puchnij, puchnij to tam jeszcze. O, czekaj.
Dobra.
Co do tyłu.
Brr.
Do tyłu, poczekaj.
Stój, stój. Stój, stój, stój
Teraz!
Kurwa mać mi kino.
jak teraz, no.
Tnij.
Tak ładnie było. O, samo
O, widzisz? Złapało całe!
urwało mu całe beka.
<laughs>
Idę zobaczyć, ile jest w tym.
Ej, chłopaki, bo się drzewa kończą, weź to trochę podgnij to.
Ty, czujesz, że przybyło dzięki jednemu drzewu prawie 6 ton?
Tu masz jedno. I tam. Ej, tam to się sturlało.
Co zaraz potniemy, to poczekajcie, to ja tylko wstawię to, jeszcze zetniemy. No, to są w końcu te warunki extreme, nie?
Uwaga, bo leci.
No to w końcu Alpy.
Extreme Team. Dobra, Bronek, weź tam skocz na chwilę do tego.
Czekaj. Ja tnę.
Przynajmniej się nie zapchało, to nie jest ta maszyna z oryginalnych w końcu, nie? <laughs> Tam to byśmy się męczyli jak...
Bronek, skocz mu tam, żeby mu to zadziałało, jak będzie wrzucał.
No wskoczcie, bo zaraz się zbuguje, no chłopaki.
O kurwa. Fikołka jebło.
No Adam, skakuj tutaj.
Poczekaj, bo ja to ci nie, no nie.
No.
Ja też tyle.
To poczekaj.
To się potem tam dupę też idę ciąć.
Ogólnie to mam plan zarąbać Mikiemu serię.
To poczekaj. Zarąbum.
Ja się na to zgadzam, bo Brączek chce zrobić takich modów polskich, a ja raczej nie będę tam nagrywał z takich modów.
Gdzie?
Znaczy ja już mam plan, jak to nagramy.
A na 11.
A, to.
O. Będzie życie na prawdziwej polskiej nie, na polskiej.
Gdzie życie na gorąco.
Nie zarąbisz mi serii, no bo ja tego czegoś nie robię w końcu, tak? No ja robię co innego w ogóle, no. Więc to nawet nie wiem, o co się w ogóle chodzi.
No ale Brączek lubi zawsze przeinaczyć wszystko.
Nie to co Adam!
A tam by tytuł nawet
<laughs>
Po coś takiego.
skopiował. Ty joba jebło.
Ty widziałem.
<laughs>
Fajnie leciało. Dobra, Bronek. Tnij co tam.
Skocz do tego. Ja to jebnę.
<gasps> Na przyczepę poleci, chłopaki.
Ja pierdolę. Zostaw to. Adam.
Poczekaj, ja skoczę.
Ja już jestem.
Ile ogólnie mamy tu procent?
Dobra, puszczaj, Brączek.
Czekaj, próbuję.
Puszczaj się. Puścił się. Mamy ładnie tam, z 20 ton będzie już.
Weź to Ej, a Miki.
No.
Weź to jebnij tu na początku.
Czekaj. Gdzieś mi się piła tak dziwnie obraca.
Tak, żebym po dwóch stronach miał tyle samo.
O kurde. To nie wiem, gdzieś tutaj?
Mhm.
O tu no, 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 tu ją.
Upiej tam.
Jak to fajnie wygląda.
W miarę? W miarę.
Ja mogę się obciążnik na tył dać.
Ale nie przypuszczałem, że będziemy takie, wiesz, tryblasy wychodzić
Kurwa.
Extreme, extreme dream.
wielkie, nie? Myślałem, że to... <laughs> O!
Jezus.
Poczekaj, wsiądę na ten. O Jezu.
Jezus. Miki, skakuj na podnośnie.
Przewali go.
Zawsze to pół tony przybędzie. <laughs>
Pierdolę.
No jo.
O Jezus, ty. Ale musisz znów tak jakoś dryblasowo gdzieś podjechać tam z tyłu i machnąć nim tak.
Kurwa, no nie. Gdzie się przewali?
<laughs>
U, dobrze. <gasps> No, prawie zarysowało.
Prosto w tego.
Weź tak, żeby końcem zassało jednym to.
Zostało. Ty, on to nie jest jakiś tutaj mistrz porno.
Poczekaj, poczekaj. Ja mam pomysł.
Utnij teraz.
No właśnie wiem.
No wskakuj, kurwa.
Ty, skocz na nią, może ją jakoś obijesz.
Zobacz, wsiadł, wskoczył w to.
Skocz po tym. <laughs> Ty zaraz wleci razem z tym i pitoli się.
Ale nie ruszaj tym.
Ja nie ruszą.
No jak nie ruszę?
Samo się rucho, powiedz.
Samo się rucho.
<laughs> Co robisz?
No, nie mogę, bo Brączek rusza.
Ja nie ruszą.
Wiem, że nie specjalnie, ale... To nie można tego przeciąć.
I nadal nie...
Oj Boże, wpadło.
Zobacz, wpadł, kurwa. Czekaj, ja to puszczę. <laughs>
No puszczaj.
Puszczyć?
No puszczaj, trudno. Dawaj.
Przeleciała przez...
Kurde, ty nie umiesz puszczać.
Ale spuściłeś mnie w dół, tylko do przodu naleciała.
Kurwa. Dobra, Miki, masz ten ciągnik, bo ja pierdolę.
Ja pierdzielę, dobra, dzięki.
No i co zrobiłeś?
Weź o tym dojściem odjedź. Tylko ja umiem takie ekstremalne warunki, widzę, tylko obsługiwać tutaj. Adam, co ty kurde robisz? <laughs>
<laughs> Może mi się uda tam sięgnąć to.
Ja. Ale masz podpory rozłożone, cioto.
Miki, ja ci to zetnę na dwa i przerzuć.
Dobra, dobra, spoko.
Ej, no spoko w sumie to jest.
Adam, nie ruszaj.
Nie ruchom, samo się rucham. Ty, ale... Dobra, poczekaj.
Ja pierdolę. Nie zła.
Kurna, Miki upitol tam to.
Czekaj, ja tu pitolę, Miki, jedź po następną.
A w środku. A w środku tak.
Ale tak na środku, nie? Żeby tak się złożyło do środka.
No, no, no.
<laughs>
Tylko na łeb, żeby się nie spadał.
Nożek, ale nie tam to pod spodem.
Nie, w drugą stronę poleciało.
Kurwa.
<laughs> Jednak nie wymierzyłeś dobrze. Ty, zobacz.
Ej, co to robi?
Ej!
Zobacz, z środka coś się ruszyło.
Poczekaj, walnę w to.
Zablokował.
Jezus, chłopaki, co wy tam?
Wyszło.
Ja pierdzielę!
Jest, ty, udało się. Udało się.
Adam, co to?
Ale udało się, połknęło to chociaż.
Ja pierdzielę, nie.
Dzięki mnie połknęło, ale beka.
Ej, ej.
Ty, do ruszania to jest fajne, tak żeby tym ruszać, to coś wali. O, widzisz?
Adam!
<laughs>
<laughs> Czy ty masz padaczkę, proszę ja siebie?
No mam trochę.
Spokój, dupę.
<laughs> Maszyna się zażygała. <laughs> Dojebał do pieca. Zobaczymy, co Miki teraz odpali. Zobaczymy, zobaczymy.
Trochę źle złapałem.
Miki.
No.
Rębak się zażygał.
<laughs>
Weź no wskocz tutaj to.
Dobre, dobre, dobre. Nie no, najlepszy widok mamy na to naszą pracę dzisiaj.
Czekaj, może złapię.
Nie, ale...
No nie ruszył.
Nie wiesz, bo ci przychyli się w drugą stronę.
Ja.
O!
Dobre, dobre. O to chodziło, Miki.
Rębak się zażygał.
Z Żydem.
Po Sylwestrze już, czy co?
Ej, tak naprawdę to tak wyglądało. Stoję sobie normalnie, patrzę, coś wyleciało z niego.
<laughs> A fajnie chociaż, bo to zbugowało się w środku. Jak poruszałem nim, to chociaż zniknął.
Miki, otworzyłbyś, a nie.
Dobre, dobre.
<laughs> Zamkło się.
<laughs> Na zamkniętym.
Ej, tam po co otwierać? No, zobacz, widziałeś?
Ej, jest już 70%.
No co jest to gówno?
Gdzie to potem wywozić trzeba?
Na bioelektrownię.
Gdzie to jest? Ja to się przejadę.
Ja polecę pewnie.
Ja się przejadę. Ja chętnie.
Nie, ja lecę.
No dobra, to pojedziemy razem, to trzeba jeszcze Deutza upieprzyć.
No ta, tylko zanim dojdzie opieprzymy to.
Ej, Miki, będziesz jutro rano?
<laughs> Ty mnie tak... <laughs> Ja
<laughs> Pytanie zasadnicze, no nie?
Co?
Pytanie zasadnicze.
Nie!
Będziesz drwalem, czy zapijesz?
A to tak z ciekawości to nie mogło zaczekać, tak po let's playu troszeczkę tak...
<laughs>
Ale będziesz czy nie?
Nie, bo on po let's play, wiesz, dostanie, wiesz, pół litra, o Jezu, ale miotło.
BD. Boż.
No i po New Hollandzie.
Po Holandzie.
Ja pierdolę.
Patrz, jak się nawet się nie podniesie, ty nawet się nie podniesie. Poczekaj, ja cię zaraz machnę tam. Machnium zrobimy. <laughs>
Zobacz, ten fikołki robi. Zobacz, zaraz się postawi. Miki, weź już kończ tego let's playa.
No, właśnie tak...
Kombinuj, kombinuj, poczekaj, ja cię popchnę. Ale cię popchłem, zobacz.
Właśnie tak myślę, żeby ten kawałek wrzucić i tak się przejechać na tą bioelektrownię i...
<laughs> To ja jako pasażer z tobą wejdę.
To my będziemy lepiej ciąć dalej.
<laughs>
No.
To lepiej nie.
Czekaj, ja się opierdolę jeden słowny.
Tylko że tam palców nie poobcinaj tam, co? Bo ta maszyna troszeczkę jest, może być niebezpieczna, jak tam dzieci używają.
Kto bliżej traktora wsiada do środka? <laughs>
Ale to maszyna obije, boż. Przez tą mapę zaczyna... No Jezu, no nie ma... No tak, zapomniałem, że go w środku nie ma.
Mówiłem, kto bliżej środka, ten wsiada.
Dobra, ile mam procent?
Ty, zobacz, co zrobiłem. Chojok poszedł w dół, jak miło.
78, dobra, trudno, jedziemy. Podstawcie chłopaki Deutscha.
Ja się wybiorę za niego.
I zacznijcie ładować, ja troszeczkę się przejadę. O Boż, kto tam to drzewo ściął?
Nie wiem, słuchaj, nie wiem.
Bo po drodze chyba tam cały las choinek ścięła. Ta co za sosna, że to jest.
Ej, tam się drzewo turla na dół. Adam, co ty zrobiłeś?
Wiem.
O ja tu będę jechał, tu będzie trochę ekstrem zjeżdżanie, bo tu będzie z górki.
Ścięło i spadł. Mogę jechać.
Adam, podjedź dojcem i wsiadaj do tego.
Zaraz, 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 zaraz.
No ta mapa, jak widzicie, jest bardzo, ale to bardzo wymagająca co do doświadczenia, bo jeden niewłaściwy ruch i skończymy jak Brączek wczoraj na let's playu.
Jak on
To nie było wczoraj.
No, ale wczoraj jak wydałem.
skończył wreszcie?
Aha.
Jak on skończył?
To wleciałem w choinkę.
No, poleciał w krzoki, nie? Ściął po drodze 100 choinek i 200 wierzb.
A, to co mówiliście, że u kaskadera będzie, a nie widać do dziś.
Jo.
<laughs> Dobre, dobre. No fajnie podjechałem tyłem.
Urr.
To była kukurydza, którą sieliśmy.
O Jezu, żebyś to Wiki widział, jak nim miotło. Boże, jak huragan, ty.
Wolę nie. Ja już wiem, jak Brączkiem miota.
<laughs> Jak na zakręcie.
Jak szatanem.
A tu, ej, ale tam to na zakręcie chyba było, tak?
Co?
Nie, bo
Tam
Na
jechałem z góry.
bo...
polu, jak z górki jechał.
A, z góry, a tutaj miotło.
Hamulców nie ma podpiętych do przyczepy.
Mhm. Grubo.
Tu powinny być jakieś barierki osłaniające, a nie kurde.
Lepiej nie. Bo jakby się zaczynał na barierce, tak kubica.
Ciekawe, jak tamte ślady są zrobione, tamte niektóre, bo...
<laughs>
Tamten...
Brączek, naprawdę nie umiesz wrzucać.
Kurwa. Ujeb to.
<laughs>
Ja ci to będę ujebie.
No pierdol to.
Tutaj się chyba wjeżdża. Jeszcze nie wiem, nie byłem tutaj, także...
No weź to jebnij.
O, tu jest waga, która pewnie oszukuje.
Czekaj, czekaj, czekaj. Zostaw to, zostaw to.
No.
Idź po kolejne, ja się chcę pobawić.
No weź to upierdol, kurwa mać Adam.
Patrz, no teraz musiał złapać, jak ja chciałem, no.
Ciekawe, czy to można tu wysypać, czy...
Dobra, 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 dobra.
Niekoniecznie.
Co mi to, że go uwalę, jak i tak nie ma kto w ciągniku siedzieć.
Jezus Maria.
Łap go, łap go, może jakiś ci się uda do środka wrzucić.
Ajo, jest. Tamto jest na bele. Aha. A to jest na...
No, no, no. Blisko jesteś, blisko. Ty to sam co możesz wyciąć i uciąć. Przecież. W tym momencie teraz, jak jesteś.
A Miki tutaj nie cofnie troszeczkę.
O, już nie musiałeś. Tam ci ukradło ci.
Tutaj coś. Wow, wow, wow. Co to jest?
To było profesjonalne, Adam.
Tu jest jakiś bug.
Przyznaj.
O jak.
Zaraz sprawdzimy ten bug.
Bug? Jaki bug?
A nie, to specjalne jest.
Paliwa?
Zobaczcie, to jest taki podjazd. Zobacz to.
Kurde, zobacz, jak mi brakuje minimalnie.
Teraz jakbym spadł, to trochę lipa. Dzisiaj odkryłem buga na mapie. Dobra, sprzedamy trochę tego. No, kasa leci. Kasy to i tak mamy w opór, ale tutaj się sprzedaje w razie czego, a tam są bale.
Ja mam zero.
Zaraz zobaczymy, pociąg będzie jechał jeszcze.
Zobacz, jak mi mało brakuje do tej.
A na koniec zobaczymy, jak ten bug będzie się, no, spisywał. No bo teraz.
No ładnie.
Bo tu ogólnie jest taki... To ja, chłopaki, ja zapiszę, pozwolicie sobie, bo ja tu na tym save'ie gram, także ten.
Pewnie, pewnie. Już 8 ton jest.
I teraz zobaczymy.
Kurde, 25% już. Panie, ładnie.
Lecę, bo chcę. Tia, tak myślałem. Właśnie myślałem, że ten New Holland kiedyś tak skończy, dokładnie w ten sam sposób. No, dokładnie, tak. Nie, no nie, no, to nieważne, chłopaki. New Holland się utopił.
<laughs>
Ale w jakiś sposób, a my sobie puścimy pociąg, o.
Beka z Mikiego.
Klawisz, no nie w tą stronę, poczekaj! Będę piesełem, który jeździł koleją.
Utopił się też.
Ale dobra, jeszcze szybko
<laughs>
Zobacz, zobacz, Adam, Adam.
pójdziemy do chłopaków.
Ale ci, Brączek to na dwóch kółkach zapitala. <laughs> Mi szkoda, że nie.
No, także <laughs> to by było na
No jednak jesteś.
Chodź tutaj, chodź tu, chodź tu.
tyle. Widzę. To trochę Brączek potańczył.
No i potańczył, że został na turze i tak.
Dobrze było, śmiesznie, tak jak ma być.
<laughs>
No, także dzięki, na razie, do następnego razu.
Na razie.
Trzymajcie się, pa.